Który to był kabaret, czekaj.
No kabaret moralnego niepokoju.
No.
Jak drzwi do rzeźni przecież.
Tak.
Bo tam miał y, głos, żeby mógł ten te świnie tam zabijać.
Tak. No nie, panie, bo ja pracowałem wcześniej w rzeźni, tam potrzebuję drzwi.
I pomyśleć, że kabaret moralnego niepokoju zaczynał od ekipy studentów, którzy postanowili założyć kabaret.
Ja nawet pamiętam to pierwsze spektakle w Kurierze, w Kurierze Warszawskim.
No.
Był jakiś taki, jakiś taki był sketch o bitwie pod Grunwaldem. Tam był taki tekst, że tam jest miejscowość, no, nie wiem, Siejuchy czy coś takiego. A to obok jak się nazywa? Grunwald. O, o, to brzmi dumnie. Dobra, to tam idziemy.
Dzięki, siema. Siema.